Jedziemy windą Schindler w kamienicy przy ulicy Narutowicza 16 w Łodzi. Schindler oczywiście z 2013 roku. No, myślałem, że będzie jakaś przedwojenna winda, a tu proszę. Okazał się jakiś Schindler. Mamy czwarte i jedziemy na zero. I na zero. Rok produkcji 2013. No trochę szkoda, myślałem, że tu będzie jakiś ZUT odważnikowy, a tu się okazał Schindler. I wychodzimy. Dzięki za oglądanie.